Witam Państwa bardzo serdecznie. Znamienną cechą polszczyzny jest między innymi to, że jeśli mamy do czynienia z pewnym stałym połączeniem wyrazowym, to ono tym stałym połączeniem wyrazowym pozostaje w polszczyźnie oficjalnej, ale w języku codziennym ono się uniwerbizuje. Unus po łacinie jeden, verbum słowo. Czyli to uniwerbizowanie, jak przetłumaczymy na polski język, staje się to połączenie określeniem jednowyrazowym, jednosłownym. Proszę Państwa, nagrywamy te gawędy w moim gabinecie na wrocławskiej polonistyce. Każdy student polonistyki do indeksu wpisze przedmiot, który się nazywa gramatyka opisowa języka polskiego. Ale jak my wszyscy poloniści mówimy na tę gramatykę opisową, mówimy opisówka. Bo to jest potoczne, poręczniejsze, wygodne, jednosłowne, prawda? Tak jak egzamin komisyjny nazywamy komisem, a urlop dziekański dziekanką. Na kotlet schabowy mówimy potocznie schaboszczak, na most pontonowy pontoniak. Na most Poniatowskiego każdy warszawiak powie, że to poniatowszczak, a plac Kercelego Kercelak, prawda? My we Wrocławiu na Psie Pole często mówimy psiak. Na plac Grunwaldzki mówimy Grunwald, muszę pojechać na Grunwald. Otóż zauważam, że takie dwusłowne połączenia wyrazowe w języku piłkarskim też się uniwerbizuje. Stosunkowo młoda, bo kiedyś to tam sędzia pogroził palcem albo wyrzucił kogoś z boiska, usunął z boiska. Dziś wiemy, że są w obiegu kartki żółte i czerwone. Wiem już, że żółta kartka to w slangu piłkarskim jest żółtko, czyli zderzające się brzmieniowo z częścią jajka, bo jajko wiemy, że składa się z białka i z żółtka. Więc dowcipnie na żółtą kartkę mówi się żółtko, prawda? Ciekaw jestem, czy czerwona kartka doczeka się jakiegoś syntetycznego, zuniwerbizowanego określenia. Byłby to jakiś czerwoniak, a może czerwonka, nawiązująca do choroby, bo jest taka rzadka, bo rzadka, ale jest taka choroba, która się nazywa czerwonka. Skoro to jest żółtko, to to może będzie czerwonka. No i proszę Państwa, tak jak w polszczyźnie ogólnej, tak w języku, tak i w sporcie mamy, możemy powiedzieć, tak jak w życiu, tak i w sporcie mamy do czynienia często z jakim zjawiskiem? No, że ktoś zbytnio już wierzy w swoje siły, mówi się, że mu woda sodowa uderzyła do głowy, stał się zarozumiały.
No to i teraz jest pełna odpowiedniość. Tak jak w języku ogólnym powiemy nie zawsze, że woda sodowa mu uderzyła do głowy, tylko że mu uderzyła do głowy sodówka, to w języku sportowym słyszę też coraz częściej nie o wodzie sodowej, która mu uderzyła do głowy, tylko słyszę coraz częściej o sodówce. Żółtko, sodówka, formy syntetyczne, zuniwerbizowane, jak się mówi fachowo. Dziękuję bardzo.